Podmiot i podmiotowość to jedne z najważniejszych, podstawowych pojęć nowoczesności. Podmiot, a więc ktoś, kto jest sprawcą swoich własnych czynów. Raczej ktoś niż coś. Podmiot, podmiotowość brzmi dumnie. Podmiotowość, zarówno ta osobista, jak i ta zbiorowa, na przykład podmiotowość Polski na arenie międzynarodowej, wydają nam się i chyba rzeczywiście są oczywistą wartością. Przykładamy my, ludzie nowocześni, tak wielką wagę do podmiotowości, że nie jesteśmy w stanie często dostrzec, jak specyficznie nowoczesne jest to pojęcie. Pojęcie to, chciałbym Państwa dzisiaj do tego przekonać, właściwie nie funkcjonowało przed epoką nowoczesną. W związku z tym my, ludzie nowocześni, tak głęboko przywiązani do idei podmiotowości, mamy tendencję, aby niejako projektować to pojęcie na kultury i czasy, które się nią nie posługiwały. Jesteśmy tak przywiązani do roli podmiotowości, widzimy w niej tak wielką wartość, że trudno nam sobie wyobrazić, że ludzie w innych kulturach i w innych czasach, również w dawnych czasach naszej własnej kultury, obywali się niejako bez tego pojęcia. I w pewnym sensie to, co my uważamy za podmiotowość, być może wcale nie było dla nich takie ważne. Aby przekonać się o tym, że pojęcie podmiotu i podmiotowości nie istniało przed epoką nowoczesną, wystarczy zajrzeć do słowników etymologicznych. Samuel Bogumił Linde, wybitny polski językoznawca, w swoim słowniku za podstawowe znaczenie słowa podmiot podaje następującą definicję. Podmiot – wszystko, co jest podrzuconym, za co inszego podemkniętym, podsuniętym, sfałszowanym, zafałszowanie, oszukanie, podejście. Tym jest podmiot, zdaniem Lindego. Podmiot, a więc coś podrzuconego. O tym, że tak właśnie w naszej kulturze rozumiano kiedyś słowo podmiot, przekonują nas również przykłady podane w słowniku etymologicznym Andrzeja Bańkowskiego. Bańkowski podaje takie oto użycia słowa podmiot w staropolszczyźnie. Strzeż się podmiotów szatańskich, mówi Grzegorz Żarnowca, autor z przełomu szesnastego siedemnastego wieku. Podmiotów, a więc tego, co jest podrzucone przez szatana. Gdzież kiedy radość bez podmiotu była, pyta Wacław Potocki, również siedemnasty wiek. Bez podmiotu, a więc bez fałszu. Żydzi nazwali Jezusa podmiotem. To Stanisław Farnowiusz, autor ariański. Widzimy, że we wszystkich tych przykładach, a są to przykłady typowe, wzięte z kanonu polskiej kultury staropolskiej. W tych wszystkich przykładach słowo podmiot nie funkcjonuje w naszym współczesnym znaczeniu. Nie oznacza ono tutaj sprawcy swoich własnych czynów, kogoś, kto jest autonomiczny i niezależny. Autorzy staropolscy, przynajmniej do wieku siedemnastego, może nawet dłużej, nie znali pojęcia podmiotu, chociaż dysponowali słowem podmiot. Żeby uświadomić sobie, że ta sytuacja nie jest specyficzna dla naszej polskiej kultury, możemy sięgnąć po autorów zagranicznych. Na przykład Kartezjusz. Wybitny francuski filozof, nie bez powodu uważany za ojca nowożytnej filozofii podmiotu, nie posługuje się zasadniczo tym pojęciem. Przedmiot jego rozważań, który moglibyśmy utożsamić z podmiotem, on sam, Kartezjusz, nazywa raczej ego, ja, ewentualnie mówi o rzeczy myślącej, mając na myśli ten duchowy, niematerialny pierwiastek w człowieku. Kartezjusz nie posługuje się łacińskim słowem subiectum na oznaczenie rzeczy myślącej, ani też francuskim sujet. Owszem, uważa on, że rzecz myśląca, ale tak samo jak rzecz rozciągła, a więc przedmioty fizyczne, należą do metafizycznej kategorii substancji. Pojęcie substancji jest etymologicznie niejako podobne do pojęcia podmiotu. Podmiot, czy też subiectum, to jest coś podrzuconego, coś, co znajduje się pod spodem. Substancja to raczej coś, co stoi pod spodem, nosiciel cech. To pojęcie, pojęcie substancji w tym dawnym słowniku było podstawową kategorią metafizyczną, opisującą, odnoszącą się do tego, co stanowi podstawę własności i nie odnosiło się specyficznie do podmiotu świadomego, podmiotu w tym nowoczesnym sensie. Już urodzony pół wieku po Kartezjuszu inny wybitny nowożytny filozof, Leibniz, sięga, chociaż nieśmiało, jak się zaraz przekonamy, po pojęcie podmiotu. W pewnym momencie Leibniz, mówiąc o wiedzy i woli Boga, jego władzach, można powiedzieć, umysłowych, mówi, że odpowiadają one temu, co w stworzonych monadach, czyli w tym wypadku ludziach, stanowi podmiot czy też podstawę. A więc sięga po pojęcie podmiotu, ale natychmiast podaje alternatywne pojęcie, które ma niejako dookreślić to, o co mu chodzi. Sugestię nieśmiało wyrażoną przez Leibniza, ale też innych autorów, podejmuje dopiero z całą mocą niemiecki idealizm, który jest pierwszą wielką filozofią podmiotowości. W tej filozofii Podmiot i w ogóle subiektywność staje się jedną z nazw ducha, którego rozwój jest siłą napędową dziejów i który kulminuje się w osiągnięciach cywilizacyjnych i kulturowych, którego, których ci filozofowie, filozofowie romantyzmu, idealizmu byli świadkami w epoce już nowoczesnej. I to dopiero w tym momencie, w wieku dziewiętnastym, powstaje nowoczesne pojęcie podmiotu, które z filozofii trafia do psychologii, a stamtąd do kultury popularnej i dyskursu publicznego. Moja hipoteza na temat przyczyn wykucia tego nowego pojęcia dopiero w wieku dziewiętnastym jest następująca. Ludzie nowocześni, w szczególności filozofowie, potrzebowali jakiegoś pojęcia, które służyłoby im do wyrażenia tej nowoczesnej, optymistycznej, opartej na idei postępu ideologii, która przyznawała człowiekowi pierwszorzędne miejsce, miejsce centralne jako stwórcy i sprawcy nowej rzeczywistości. Tym pojęciem był właśnie podmiot. Nie chcieli oni sięgać do pojęć, które kojarzyły się z porządkiem społecznym czy porządkiem kulturowym, który odchodził właśnie w przeszłość, a które dawniej służyły do nazywania podobnych zjawisk, przede wszystkim pojęciu duszy, któremu poświęciłem osobny odcinek w tym słowniku pojęć podstawowych. W przypadku więc pojęcia podmiotu nie chodzi, jak w przypadku innych pojęć podstawowych, o uświadomienie sobie złożoności czy też konfliktu dotyczącego właściwego rozumienia tego pojęcia. Zasadniczo my, ludzie nowocześni, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy, zgadzamy się do tego, co do tego, czym jest podmiot. Sięgamy niejako instynktownie po to pojęcie, aby wyrazić tą bardzo drogą, cenną dla nas ideę sprawstwa i autonomii. Uzyskanie jasności w tym wypadku tego pojęcia polega raczej na tym, że powinniśmy sobie uświadomić, że jest to pojęcie typowo nowoczesne, które właściwie nie istniało w naszej kulturze przed wiekiem dziewiętnastym.